Obiekt trzydziesty. Tłuste pianki. Opis. Tłuste pianki to małe, puchate cylindry o słodkim smaku i miękkiej teksturze. Ten obiekt wydaje się bardzo popularny wśród wędrowców w Backrooms, przez to, że pozwala odzyskać energię lub po prostu zwiększyć siły. Kiedy obiekt zostanie rozpuszczony, ma podobną konsystencję do syropu czekoladowego albo miodu. Można zjeść pianki tylko po ich wcześniejszym roztopieniu. W przeciwnym razie zamiast pozytywnych efektów wywołają zmęczenie, a twoje ciało zacznie się wydawać coraz cięższe przez utratę energii. Obiekt najlepiej roztopić wodą migdałową, ponieważ zmniejsza ona ryzyko pojawienia się bakterii. Powód przeprowadzenia tego procesu jest nieznany. Jednakże przypuszcza się, że jest tak dzięki substancjom, które mają w swoim składzie. Przydatne zastosowanie. Tłuste pianki są użyteczne tylko kiedy zjesz je roztopione, w innym przypadku okażą się swoje negatywne oblicze. Zaleca się zawsze mieć stopioną porcję tego obiektu, jeśli będziesz wykonywać wyszukane akcje, które wymagają dużo energii lub siły fizycznej. Podróżnicy preferują jednak używać obiektu, kiedy muszą uciekać od bytów lub ratować się od innych ludzi. Lokacje. Ten obiekt może być znaleziony na każdym poziomie Backrooms. Istnieją jednak specyficzne obszary, na których znajdują się pianki. Prawdopodobieństwo znalezienia pianki zależy od poziomu. Miejsce, w którym znajdowane są najczęściej, to kuchnia na poziomie minus pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Efekty uboczne. Ten obiekt może być bardzo użyteczny, ale po jego użyciu można odczuć wiele efektów ubocznych, takich jak bóle głowy, brzucha, wzdęcia, a jeśli zjesz ich zbyt wiele, można dostać zawału serca. Zjedzenie około pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pianek w ich stopionej wersji może sprawić, że twoja skóra stanie się gładka i gąbczasta. Będziesz także bladł, a twoje ciało zacznie emitować słodki zapach. Zjedzenie ponad stu pianek sprawi, że będziesz czuł się cięższy i bardziej tłusty. Twoja cera stanie się bardzo miękka i zaczniesz mieć problemy z poruszaniem się. Zapis efektów ubocznych obiektu trzydzieści. Początek zapisu. dwunasta siedemnaście, południe. Nieznany wędrowiec. Halo? Właśnie, właśnie zjadłem paczkę tych pianek, chociaż były roztopione. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Moja skóra robi się bardzo tłusta. Podróżnik zaczyna tracić tlen. Jak można usłyszeć na nagraniu. Naprawdę potrzebuję pomocy. Nie jestem pewien, co się dzieje. Podróżnik zaczyna się topić. M E G, pomóżcie mi, jeśli ktokolwiek to słyszy. Agent M E G dostaje się na poziom. Agent E M G do komunikatora. M E G, potrzebuję wsparcia medycznego. Nadmierna konsumpcja obiektu trzydzieści. Anulujcie misję. Jest za późno, nie możemy go uratować. Dobrze, musimy zlokalizować pianki. Na jakim poziomie była ofiara? Poziom zero, niestety został już całkowicie odmieniony. W porządku, musimy to zgłosić do centrali. Chwila, co? Agent M E G dostrzega dwadzieścia jeden innych zwłok zamieniających się w pianki. Co do... do komunikatora. Mamy nagły wypadek, powtarzam, nagły wypadek, co najmniej dwadzieścia jeden ciał znajduje się na poziomie zero. Wszystkie zmieniają się w tłuszcz i pianki. Potrzebuję pomocy, żeby zabrać ich wszystkich z tego miejsca. Koniec zapisu. szóstego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, trzynasta.
Środki ostrożności. Roztop pianki. Nie top więcej niż trzydzieści. Poczekaj czterdzieści minut, zanim zjesz więcej pianek. Przygotuj je za pomocą wody migdałowej. Uważaj, kiedy chcesz je zjeść. Mogą pachnieć słodko, ale to przyciąga wrogie byty. I cóż, to by było na tyle z obiektu trzydzieści, tłuste pianki. Postanowiłem jako taką krótką odskocznię od y, poziomów zrobić właśnie jakiś obiekt. I cóż, jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie jakiś znak w komentarzu, możecie zostawić łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam też do wsparcia kanału. Jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do tych filmów. A ja z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.